Dzień dobry. Dziś mamy na sprzedaż Hondę Varadero 125 cm sześciennych pojemności. Motocykl dla posiadaczy prawa jazdy kategorii B. Tam jest nie trzeba dodatkowych uprawnień. Używany w stanie dobrym. W ogłoszeniu jest tam pełna specyfikacja rzeczy, które wykonał poprzedni właściciel przed zeszłym sezonem, bo przesiadł się teraz na większy i oto ta Honda leci na sprzedaż. Na motocyklach za specjalnie się nie znam, więc za wiele Wam nie opowiem. Natomiast no, postaram się pokazać wszystkie plusy i minusy tutaj powolutku tego oto motocykla. No, widzimy, ma dodatkowy wydeszek, jakieś walory dźwiękowe. Ten 125 można wyciągnąć, już jest troszeczkę nagrzany, posiada ssanie mechaniczne, nie elektryczne, więc musiałem tutaj odpalić, bo ciężko było mi jedną ręką operować i odpalać, kamerować tutaj, tak więc nowy akumulator wsadziliśmy teraz już na sezon. Przed sezonem według nas i poprzedniego właściciela wystarczy jedynie wymienić olej, z uwagi na to, że no, po zimie takie czynności, jak i w samochodzie wypada wykonać. Co tu mamy? Opony w takim stanie, jeszcze po latach. Ostatnio jechaliśmy, tak więc z punktu A do punktu B, bo się przeprowadzaliśmy, tak więc mikro, jakieś tam naturalne brudki przebieg. Pisałem w ogłoszeniu, tak więc zaraz to uzupełnię. Nakładki na lusterka, szybka tutaj mamy jest takie lekkie zarysowanie. Tu jeszcze. No mam nadzieję, że komuś pomoże to w decyzji. Dodatkowo o tu z tyłu jeszcze będzie kuferek. Na dniach go zamontujemy, tak więc w takim zestawie oto będzie sprzedawana. Więc serdecznie zapraszamy, jakby ktoś szukał takiej Hondy.